Jeżeli, nie daj Boże, dojdzie do konfliktu zbrojnego, czy pojedzie pan na front wgniatać w ziemię Władimira Putina?
Cieszę się, że pan tak odwołuje się do mojej wypowiedzi.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić.
Panie marszałku, bo powiedział pan, że Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info, powiedział pan, że Putina trzeba wgnieść w ziemię. Ja mam pytanie, bo eksperci od militariów mówią, że nie ma w Europie i w Polsce amunicji, że są puste magazyny. Czym pan chce wgniatać i czy przy ewentualnej, nie daj Boże, ewentualnym konflikcie pojedzie pan na front?
Wie pan, przede wszystkim proszę pamiętać, w jakim kontekście rozmawialiśmy o tym i w jakim kontekście padły te słowa. To było dzień po tym, jak Putin zamordował Nawalnego. Na takie rzeczy nie może być zgody w naszym porządku i ta moja wypowiedź powinna być rozumiana też w taki sposób, że na takie normy, na takie zachowania, na coś takiego w Europie nigdy nie powinno być miejsca i to trzeba po prostu wypalać żelazem. Takie myślenie o państwie, myślenie o ludziach, myślenie o, nie wiem, o całym bezpieczeństwie geopolitycznym, o sąsiadach. Jest takie stare rosyjskie powiedzenie, czy raczej anegdota, kiedy pytano któregoś rosyjskiego władcę, z kim Rosja graniczy, Rosja graniczy z tym, z kim chce, zwykło odpowiadać. I my musimy dzisiaj temu imperializmowi rosyjskiemu stawiać tamę. Nie będziemy atakować Rosji, nie będziemy doprowadzać do tego, że to my będziemy jakimś agresorem w konflikcie, natomiast powinniśmy dzisiaj bardzo jasno i wyraźnie powiedzieć, że musimy zrobić wszystko, żeby taka Rosja, którą reprezentuje reżim Władimira Putina, została pokonana na Ukrainie, bo w przeciwnym razie zacznie zagrażać to naszemu bezpieczeństwu. A więc musimy dzisiaj robić i robimy wszystko, wydając 4% PKB i pamiętajmy, że w Sojuszu Północnoatlantyckim tylko około połowa członków wydaje 2% PKB na zbrojenia, żeby jak najszybciej uzyskać taki potencjał obronny, żebyśmy mogli stać się naprawdę realnym bastionem tutaj na wschodzie i takim miejscem, które zapewni też bezpieczeństwo tym, którzy są z nami w Sojuszu Północnoatlantyckim. Uspokajam pana, nikt nie ma planów najazdu na Rosję, nikt nie ma planu atakowania Rosji, natomiast musimy być gotowi bronić się przed Rosją, musimy być gotowi, żeby wspierać Ukrainę, żeby ona była w stanie rosyjską agresję odeprzeć. To będzie kosztowało dużo pieniędzy, dużo wysiłku, ale dzisiaj musimy być przygotowani na wszelkie wyzwania, bo tak jak wczoraj na konferencji o Sojuszu Północnoatlantyckim, o ostatnich 25 latach Polski w Sojuszu Atlantyckim mówił pan premier Kosiniak-Kamysz, z tych najbliższych 25 lat najważniejsze, najbardziej krytyczne będzie najbliższych 25 miesięcy. To wtedy rozstrzygnie się w ciągu tych najbliższych 2 lat, jaka szansa na pokój jest w tej części Europy.
Czy jeżeli, nie daj Boże, dojdzie do konfliktu zbrojnego, czy pojedzie pan na front wgniatać w ziemię Władimira Putina?
Cieszę się, że pan tak odwołuje się do mojej wypowiedzi z taką też precyzją.
Moja żona pojedzie na front, proszę pana. Moja żona zginie, jeżeli będzie konflikt zbrojny, nie daj Boże. Nie życzę sobie tego, zanim pan ani ja zdążymy zrobić cokolwiek, dlatego że służy realnie w siłach zbrojnych, a nie wojuje słowem, tak jak my to w mediach czy w polityce robimy. I dzisiaj przede wszystkim o tych, którzy pójdą na front, powinniśmy myśleć. Jeśli będzie trzeba bronić ojczyzny, to ja nie mam wątpliwości, że za przykładem mojej żony na front pójdę. Myślę, że tej odwagi wystarczy też niejednemu dziennikarzowi, niejednemu politykowi, bo jeżeli nasza ojczyzna zostanie zaatakowana, nie daj Boże, żeby tak się stało kiedykolwiek, to wszyscy będziemy ponosili odpowiedzialność za to, żeby ją przed agresorem obronić.
A pojawiają się głosy, że pan podżega pan do wojny.
Tak, mogą się pojawiać takie głosy, ale ja nie wszystkimi głosami muszę się przejmować, jeżeli wypaczają albo nie rozumieją sens tego, co chcę powiedzieć. Ja nie podżegam do wojny. Ja jestem człowiekiem pokoju i wielokrotnie mówiłem też o tym, że będąc człowiekiem pokoju, muszę jednak walczyć i wspierać walkę o ten pokój, choćby walcząc z rosyjską bestialską agresją na Ukrainę. I dzisiaj powinniśmy dozbrajać Ukrainę, dzisiaj powinniśmy wydawać pieniądze, żeby bronić Ukrainy, dzisiaj powinniśmy budować nasz przemysł obronny i nasze siły zbrojne tak, żeby nikomu nigdy nie przyszło do głowy zagrozić polskiemu bezpieczeństwu. To jest dzisiaj dla nas absolutnie krytycznie ważne, a i dla Rosji, i dla tego regionu świata będzie dobrze, jeżeli reżim Władimira Putina jak najszybciej odda władzę nad Rosją, dlatego że on prowadzi świat w tej części, w której żyjemy, w bardzo niebezpiecznym kierunku i on zaczyna w poważny sposób zagrażać bezpieczeństwu nie tylko Rosji czy Ukrainy, ale państw bałtyckich i całego naszego regionu. On chce ten region zdestabilizować. Od wielu lat to robi, a teraz te swoje działania wprowadził w fazę krytyczną. Musimy być mądrzy przed szkodą tym razem.
Żałuje pan tej wypowiedzi?
Absolutnie nie. Uważam, że w tym dniu, w tym momencie można było powiedzieć dokładnie to, ale myślę, że i panu, i też wielu innym wystarczy odwagi cywilnej i takiej rzetelności w tym, żeby bardzo uczciwie oddawać moje poglądy na tę sprawę. A mówię o tym bardzo często, dlatego że jest to jeden z najważniejszych tematów, jakie dzisiaj mamy. Bezpieczeństwo Polski, bezpieczeństwo Sojuszu Północnoatlantyckiego, które jest w realny sposób wystawiane na szwank, zagrożone przez to, co Władimir Putin i jego reżim robi dzisiaj na Ukrainie i co powinno się jak najszybciej skończyć. Ja nie będę w przeciwieństwie do innych namawiał Ukrainy, żeby w tej chwili na tych warunkach, jakie są, podpisywała za wszelką cenę traktat pokojowy z Rosją, dlatego że gdyby ktoś wszedł i zajął pół Polski, a ktoś radził mi podpisywanie traktatu pokojowego na tych warunkach, to też bym mu powiedział, żeby może nie udzielał mi takich rad. Oni walczą o swoje państwo, ale walczą też o naszą wolność, o nasze bezpieczeństwo. Powinniśmy ich wspierać, powinniśmy im pomóc.
Tam giną ludzie, powinniśmy dążyć do pokoju.
Tak, giną ludzie, natomiast giną ludzie dlatego, że ktoś zaczął ich zabijać. To Rosja jest tutaj agresorem, a nie Ukraina. To Rosjanie są zbrodniarzami, gwałcicielami dzieci, mordercami, którzy walczą tam na froncie, walczą w cudzysłowie na froncie, którzy niszczą dzisiaj w Niezależny kraj, niepodległy kraj, napadli go za nic i niszczą go za nic, zabijają ludzi i to, że ktoś broni się przed agresją, oczywiście jest absolutnie usprawiedliwione, natomiast niestety widzę też, że bardzo dużo jest również, czy coraz więcej w polskiej przestrzeni publicznej rosyjskiej propagandy i rosyjskiego myślenia o pokoju, a rosyjskie myślenie o pokoju jest takie, że jak najedziemy was i spacyfikujemy, to wtedy będzie pokój, bo będzie śmiertelny spokój. A my chcemy żyć w wolności, chcemy żyć w spokoju i nie chcemy za ileś lat płacić krwią naszych dzieci za coś, za co nie byliśmy gotowi teraz, kiedy pokój jeszcze u nas jest i mam nadzieję, że będzie jak najdłużej, moglibyśmy płacić pieniędzmi. Dziś jest czas na bardzo mądre, duże inwestycje w polskie siły zbrojne, w naszą obronę cywilną, w nasze bezpieczeństwo, w bezpieczeństwo w internecie i w jasne opowiadanie się w prozachodnim, w prodemokratycznym, a nie w prorosyjskim modelu myślenia o świecie, czyli jednym słowem idziemy z Europą, a nie z Węgrami w tym wyścigu.
A czy nie ma pan wrażenia, że tego rodzaju słowa są jakimś rodzajem wypowiedzenia wyzwania?
Jakim są po prostu oceną sytuacji.
Znaczy pan adresuje do konkretnej osoby, nie?
Tak, bo uważam, że ta osoba dzisiaj zagraża w bezpośredni sposób bezpieczeństwu Rzeczpospolitej. Rządy Putina są zagrożeniem dla bezpieczeństwa Rzeczpospolitej. Jeżeli ktoś chce w jakiś sposób dyskutować z tą tezą, to serdecznie zapraszam. Natomiast jeżeli chcecie namawiać mnie państwo do jakiejś czułości czy delikatności wobec człowieka, który odpowiada za śmierć setek tysięcy ludzi, za zgwałcone dzieci, za zburzone szkoły, za tragedie, które są po prostu niewyobrażalne, to wybaczcie państwo, ale ja tej rosyjskiej propagandzie się nie poddam i będę nadal stał na stanowisku, że jeżeli ktoś atakuje niewinnych ludzi i niepodległe państwa, powinien zostać przez siłę demokracji i przez siłę wolności powstrzymany.
Jak każde supermocarstwo.
Nie ma tu niuansowania. Rosja jest agresorem, Władimir Putin jest zbrodniarzem wojennym, który powinien stanąć przed Trybunałem Międzynarodowym, a jego reżim powinien zakończyć swoje funkcjonowanie. Jeżeli nie będziemy w stanie obronić się przed tą agresją Rosji, która dziś dotknęła Ukrainę, jutro może dotknąć państwa bałtyckie, może dotknąć nas, to sami będziemy sobie winni. Musimy z tej sytuacji, którą dzisiaj mamy, wyciągać bardzo konkretne wnioski, ponieważ w bardzo też czytelny sposób mamy położone na stole intencje tych, którzy Rzeczpospolitej dzisiaj chcieliby szkodzić.
Mam dla was dwie wiadomości, złą i dobrą. Zła jest taka, że ani Putin nie odpuści, ani świat nie stanie się nagle spokojniejszym miejscem, ale jest też dobra. Dobra jest ta, że my sobie z tym poradzimy. Że zostaliśmy postawieni dzisiaj przed najpoważniejszym egzaminem od pokoleń. I chcę wam powiedzieć, że my ten egzamin zdamy. My ten egzamin zdamy, bo jesteśmy wspaniałym narodem mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o wadze sojuszy, które zawieramy. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o tym, że potrzebujemy przyjaciół. Putin przypomniał nam o tym, jak blisko jest od nas do niego. I dzisiaj nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że trzeba wspierać Ukrainę, żeby ona mogła wygrać z tym zbrodniarzem na swoim terytorium, żebyśmy my nie musieli wygrywać z nim na swoim. To oznacza, że oczywiście potrzebujemy silnej armii. Mówiliśmy już o tym, ja się bardzo cieszę z tego, że dzisiaj za nią odpowiada człowiek, który nie przebiera się w mundur, ale ma szacunek do munduru, który wreszcie rozumie, że sprzęt wojskowy i żołnierz nie służy do bycia dekoracją na partyjnym pikniku, tylko ma prawo do tego, by czuć się pewnie w swoim państwie. Wiecie, co oni nam zostawili? Zostawili nam wojsko, w którym żołnierze nie tylko jednej, nie tylko sił powietrznych, innych sił, odchodzą jeden po drugim, w których szkolenie państwo polskie włożyło dziesiątki milionów złotych. Jeden po drugim, bo polskie państwo nie jest w stanie zapłacić im 1/3 pensji, którą dostaną od razu na wolnym rynku, idąc do cywilnych zajęć, do cywilnych firm, linii lotniczych czy innych przedsiębiorstw. 1/3, a mieli czas i mieli siłę na szycie sobie paradnych mundurów, na opowiadanie o tym, jakimi mistrzami świata są w zapewnianiu nam kolejnych patriotycznych pikników. To wszystko wymaga zmiany, bo nasza siła, przecież my nie po to mamy wojsko, żeby nim kogoś atakować. My mamy wojsko po to, żeby ktoś nas nie zaatakował, żeby mu nigdy do głowy nie przyszedł ten pomysł. Po to wydajemy na to takie pieniądze. Najlepszym lekarstwem na słabość jest siła. Najlepszym lekarstwem na wojnę jest pokój. Najlepszym lekarstwem na wątpliwości są dane, jest pewność. My wiemy, czego dzisiaj potrzebuje polski samorząd. My doskonale wiemy, że nie tylko czołgi i drony, bo one są fundamentalnie ważne, ale to, o czym powiedział już Władek, obrona cywilna, umiejętności nas wszystkich, silny samorząd, który potrafi ją wesprzeć i zorganizować, ale też dom kultury, który będzie mogła zorganizować gmina, ale też zajęcia pozalekcyjne dla naszych dzieci, ale też transport, którym będzie można bezpiecznie dojechać do pracy czy lekarza.
To są fundamenty naszego bezpieczeństwa.